Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę kryje się za prawdziwą miłością? Za tym uczuciem, które nie tylko przetrwa próbę czasu, ale rozkwita mimo wszystkich przeciwności? Dziś zapraszam Cię na niezwykłą podróż po tajemnicach serca, które odsłonią przed Tobą głębokie prawdy o miłości, o jakich nie miałeś pojęcia. To nie są banalne porady. To klucze do prawdziwego szczęścia, które mogą zmienić Twoje życie. Wyobraź sobie, że możesz nauczyć się rozpoznawać sygnały, które mówią o tym, że Twoja relacja ma szansę być czymś więcej niż tylko chwilowym zauroczeniem. Co jeśli dowiesz się, jak unikać tych pułapek, które najczęściej prowadzą do rozczarowań i utraty tego, co najcenniejsze? Ten kanał to miejsce, gdzie odkryjesz praktyczne, a zarazem głębokie wskazówki, które otworzą przed tobą drzwi do świata pełnego pasji, zaufania i prawdziwego zrozumienia. W świecie pełnym powierzchownych relacji i szybkich rozstań mamy niezwykłą okazję, by zanurzyć się w coś autentycznego i trwałego. Nasze rozmowy oparte są na mądrości takich myślicieli jak Napoleon Hill czy Carl Jung, którzy uczyli, jak tworzyć i pielęgnować miłość, która jest nie tylko piękna, ale i głęboka. Poznasz, jak ważne jest porozumienie na wielu płaszczyznach, od celów życiowych, przez komunikację, aż po duchowe wartości. Czy wiesz, że nawet najdrobniejsze nawyki i wybory mogą decydować o tym, czy miłość rozkwita, czy więdnie? To właśnie te subtelne elementy tworzą fundament pod szczęśliwy związek. Jeśli jesteś gotów, by zanurzyć się w tę wiedzę, zrozumieć mechanizmy, które rządzą sercem oraz nauczyć się, jak świadomie budować trwałe uczucie, to jesteś we właściwym miejscu. W kolejnych filmach i materiałach podzielę się z Tobą nie tylko teorią, ale także praktycznymi wskazówkami, które możesz zastosować od zaraz. To będzie jak przewodnik po krainie miłości, w której każda decyzja i każdy gest mają znaczenie. Nauczysz się, jak rozpoznawać i pielęgnować prawdziwą bliskość, jak rozwijać wspólne marzenia i jak nie pozwolić, by codzienność zniszczyła to, co najcenniejsze. Zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału, ponieważ to właśnie tutaj znajdziesz regularną dawkę inspiracji i wiedzy, które pomogą Ci stworzyć związek Twoich marzeń. Bez względu na to, czy dopiero zaczynasz swoją miłosną podróż, czy pragniesz odnowić i pogłębić istniejący związek, znajdziesz tu coś dla siebie. Nie pozwól, by przypadek decydował o Twoim szczęściu.
Dołączając do naszej społeczności, zyskujesz dostęp do wyjątkowych materiałów, które krok po kroku poprowadzą cię ku prawdziwej miłości. To nie jest zwykły kanał. To miejsce, gdzie miłość nabiera nowego znaczenia, a każdy odcinek jest jak rozmowa z przyjacielem, który chce, byś był szczęśliwy i spełniony. Pomyśl o tym, ile razy zastanawiałeś się, co robić, by związek przetrwał i rozkwitł. Teraz masz szansę poznać odpowiedzi i narzędzia, które naprawdę działają. Subskrybując, otwierasz drzwi do świata pełnego zrozumienia i pasji, który może odmienić twoje życie na lepsze. Nie czekaj, pozwól sobie na tę zmianę. Dziękuję, że jesteś tutaj i że razem możemy odkrywać tajemnice miłości. Wierzę, że to dopiero początek twojej niezwykłej drogi. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnego filmu i zacznij tworzyć związek, o którym zawsze marzyłeś. Czekam na ciebie w kolejnych materiałach. Do zobaczenia. 1. Brak zgodności celów życiowych. Życie często stawia nas na rozdrożach, gdzie dwa serca mogą mieć różne mapy drogi. Wyobraź sobie sytuację, w której para planuje przyszłość, ale ich marzenia kierują ich w zupełnie inne strony. Jedno pragnie stabilności i domu na wsi, a drugie życia pełnego przygód i podróży. Ten rozdźwięk może powodować napięcia, które powoli wypełniają każdy dzień niepokojem i frustracją. Gdy cele nie są wspólne, budowanie prawdziwej bliskości staje się niemożliwe, bo każdy krok partnera jest jak krok w nieznane dla drugiego. Ta rozbieżność działa jak cicha rysa w pięknym obrazie miłości, której nikt nie chce zauważyć. W codziennych rozmowach można dostrzec te rozbieżności w drobnych słowach i gestach, kiedy jedno z nich mówi o planach na przyszłość, a drugie kiwa głową, ale w myślach jest już gdzie indziej. Pojawia się niewypowiedziane napięcie. Te drobne momenty, choć wydają się błahe, potrafią zbudować mur nie do przebicia. Miłość wymaga wspólnej wizji, bo bez niej serca nie potrafią tańczyć w tym samym rytmie. Pragnienie, by być razem, zostaje zderzone z różnicą dróg, która rośnie z każdym dniem. Nieświadomie partnerzy zaczynają unikać rozmów o przyszłości, bo wiedzą, że mogą doprowadzić do kłótni lub smutku. W ich domach zamiast radości zaczynają królować milczenie i niedomówienia. Tęsknota za bliskością staje się coraz bardziej bolesna, ale nikt nie chce podjąć ryzyka. To jak spacer po cienkiej linie, gdzie każdy krok może oznaczać upadek. Brak wspólnej drogi z czasem niszczy fundamenty, które kiedyś miały być silne i niezachwiane. Gdy myślisz o swoich relacjach, zwróć uwagę na to, czy wasze marzenia idą w parze, czy rozmawiacie o przyszłości z entuzjazmem, czy z obawą. Ta różnica mówi więcej niż tysiąc słów. Zrozumienie i uzgodnienie wspólnych celów to sekret, który potrafi przemienić zwykły związek w nierozerwalną więź. Gdy oboje idziecie tą samą ścieżką, każde wyzwanie staje się tylko kolejnym krokiem ku spełnieniu. W codziennym pośpiechu łatwo jest zapomnieć o tym, jak ważne jest dzielenie się marzeniami i planami. Jednak to właśnie te rozmowy budują mosty, które łączą serca. Bez nich miłość może zgasnąć jak światło świecy na wietrze. Ten płomień można na nowo rozpalić tylko poprzez wspólne marzenia, które dają siłę i nadzieję. Zatrzymaj się na chwilę i posłuchaj, dokąd zmierza twoje serce wraz z ukochaną osobą. Prawdziwa miłość wymaga, by dwoje ludzi szło razem, nie pomijając swoich pragnień, lecz łącząc je w jedno. To wymaga odwagi i gotowości na kompromisy, ale także głębokiego szacunku dla własnych i partnera celów. To właśnie ta harmonia sprawia, że miłość jest niezniszczalna i pełna życia. Kiedy dwa serca stają się jedną wizją, nawet największe przeciwności nie są w stanie ich rozdzielić. 2. Brak szczerej komunikacji. Gdy słowa między dwojgiem ludzi stają się niewypowiedziane, powstaje przestrzeń, którą wypełnia niepewność i lęk. Wyobraź sobie poranek, gdy w ciszy pijecie kawę, ale każdy z was nosi w sobie ciężar niedomówień, które powoli oddzielają was od siebie. Brak otwartości to cichy wróg, który zjada fundamenty związku. Gdy zamiast rozmowy pojawia się milczenie, serca zaczynają się oddalać, a pragnienie bliskości zostaje stłumione przez strach przed odrzuceniem. Komunikacja to nie tylko słowa, lecz prawdziwe dzielenie się uczuciami, marzeniami i obawami. Bez niej miłość staje się niczym list bez adresata, pozostaje niesłyszana i niewidzialna. Codzienne sytuacje często pokazują, jak łatwo jest zamknąć się w sobie, gdy nie czujemy się bezpieczni. Po kłótni, kiedy patrzycie na siebie z dystansem, a każde słowo waży tonę, rodzi się potrzeba autentycznego dialogu. Bez niego relacja staje się teatrem, gdzie oboje gracie rolę, zamiast być sobą nawzajem. Każde niewypowiedziane słowo to cegła w murze, który w końcu uniemożliwia przepływ miłości. Kiedy więc zaczynasz ukrywać swoje prawdziwe myśli, niszczysz most, który miał was łączyć. W codziennych rozmowach o banalnych sprawach kryje się moc budowania lub burzenia więzi. Gdy tylko jedna strona decyduje się milczeć, druga zaczyna się zastanawiać, co ukrywa. To początek niekończących się domysłów i niepokoju, które zatruwają wspólne chwile.
Brak szczerości tworzy iluzję spokoju, lecz pod powierzchnią toczy się burza emocji. Tylko prawdziwa, otwarta rozmowa może tę burzę uciszyć i przywrócić równowagę. Zastanów się nad chwilą, gdy po długim dniu zmęczenia i rozczarowań nie potrafisz powiedzieć drugiej osobie, co naprawdę czujesz. Zamiast tego ukrywasz emocje, by nie wywołać konfliktu. W tej sytuacji serce krzyczy w milczeniu, a więź słabnie z każdą niewypowiedzianą prawdą. To właśnie w tych momentach rodzi się samotność. Nawet będąc blisko drugiej osoby. Prawdziwe połączenie wymaga odwagi, by mówić o wszystkim, co się nosi w środku. W relacjach pełnych szczerości każda rozmowa jest jak kropla, która zrasza ziemię spragnioną zaufania. Gdy uczymy się słuchać i być słuchanymi, rodzi się między nami przestrzeń pełna bezpieczeństwa i zrozumienia. Wtedy nawet trudne tematy nie dzielą, lecz łączą, bo miłość znajduje swój język prawdy. Ta prawda staje się ogniem, który ogrzewa nawet najbardziej chłodne dni i pozwala wzrastać w najtrudniejszych czasach. Brak szczerej komunikacji to jak pusta książka. Jest wiele stron do napisania, lecz nikt nie zaczyna pisać. Dlatego tak ważne jest, by nie bać się mówić o swoich uczuciach i słuchać uważnie partnera. W ten sposób budujemy relację, która przetrwa wszystko, bo opiera się na fundamentach zaufania i autentyczności. To sekret prawdziwej miłości, która nie boi się być widoczna w całej swojej głębi. 3. Ignorowanie siły wspólnej kreatywnej wyobraźni. W świecie pełnym możliwości wyobraźnia to klucz, który otwiera drzwi do wspólnych marzeń. Wyobraź sobie, że razem kreujecie przyszłość, snując obrazy życia, które chcecie zbudować. Gdy ta wyobraźnia jest wspólna, staje się potężną siłą, która jednoczy serca i umysły. Ignorowanie tej siły oznacza zatrzymanie się w miejscu, gdzie miłość traci swój twórczy potencjał. Bez marzeń stajemy się tylko pasażerami życia, a nie jego współtwórcami. Wspólna wyobraźnia to przestrzeń, gdzie rodzą się najpiękniejsze plany i najgłębsze uczucia. Codzienne chwile mogą być pełne inspiracji, jeśli tylko pozwolimy sobie na twórcze myślenie. Kiedy rozmawiacie o planach na weekend, a każdy dodaje coś od siebie, tworzycie coś więcej niż tylko listę zajęć. Budujecie wspólny świat, który łączy was na poziomie dusz. To jak wspólna podróż, w której każdy krok jest wyrazem miłości i nadziei. Brak tej kreatywności to stagnacja, która powoli zamienia się w rutynę bez koloru i smaku. Czasem wystarczy chwila, by zatrzymać się i zapytać, co chcemy stworzyć razem.
To pytanie otwiera drzwi do nieskończonych możliwości, gdzie każdy pomysł jest jak iskra życia. Gdy ta iskra przestaje się palić, miłość traci blask i przestaje być tym, czym była na początku. Wspólna wyobraźnia jest jak magiczny klej, który scala każdy element związku w jedną całość. W codziennych dialogach zauważ, jak często wyobrażasz sobie przyszłość z partnerem. Czy tworzycie razem wizję, która wzbudza w was pasję i ekscytację? A może milczycie, pozwalając, by dni przeleciały bez planów i marzeń? To różnica między życiem, które jest, a tym, które mogłoby być. Wspólna, kreatywna wizja buduje mosty, które łączą nawet najbardziej odległe serca. Pomyśl o tych momentach, gdy z zapałem snujesz plany, a druga osoba podchodzi z entuzjazmem. To jest chwila, kiedy miłość nabiera nowego tchnienia i staje się czymś więcej niż tylko codziennością. Gdy razem tworzycie coś nowego, wasze więzi stają się niezniszczalne, bo oparte na wspólnym tworzeniu. To właśnie ignorowanie tej siły powoduje, że miłość gaśnie i traci swój żywioł. Wyobraźnia to dar, który łączy ludzi na najgłębszym poziomie. Kiedy pozwalacie sobie na kreatywność w związku, wprowadzacie do niego życie i ruch. To jak taniec dwojga, którzy razem tworzą nowy świat pełen możliwości. Nie pozwól, by codzienność zgasiła tę iskrę. Zamiast tego rozwijajcie wspólne marzenia i pozwólcie, by wyobraźnia była waszym przewodnikiem w drodze ku szczęściu. Czwarty. Brak wspólnego celu. Miłość bez wspólnego celu to jak statek bez steru, dryfujący po morzu przypadków i niepewności. Wyobraź sobie, że każdy z was płynie w innym kierunku, nie wiedząc, czy spotkacie się na brzegu. Gdy nie ma jasnej wizji, trudno jest znaleźć wspólny język i kierunek, który nada sens każdemu waszemu krokowi. Wspólny cel to kotwica, która daje poczucie bezpieczeństwa i przynależności. Bez niego związek traci na głębi i staje się tylko zbiorem chwil. Codzienność pokazuje, jak ważne jest, by wiedzieć, dokąd zmierzacie jako para. Kiedy planujecie wspólne wakacje, dom lub rodzinę, te decyzje stają się fundamentem waszej relacji. Bez nich łatwo popaść w chaos nieporozumień i braku zaangażowania. Wspólny cel jest jak latarnia morska, która wskazuje drogę nawet w najciemniejsze noce. Jego brak powoduje, że czujecie się zagubieni i niepewni przyszłości. W momentach kryzysu wspólne cele stają się oparciem, które pomaga przetrwać burzę. To one przypominają wam, dlaczego jesteście razem i co chcecie osiągnąć jako zespół. Kiedy cel jest jasny, trudności nie są przeszkodą, lecz wyzwaniem do pokonania. Brak tej jasności rodzi frustrację i rozczarowanie, które z czasem niszczą nawet najsilniejsze uczucia. Zwróć uwagę, czy twoje marzenia i plany pokrywają się z marzeniami drugiej osoby. Czy rozmawiacie o tym, co chcecie osiągnąć? Czy wasze drogi biegną w tym samym kierunku? To pytania, które mogą zmienić wszystko. Wspólny cel to nie tylko plan na przyszłość, lecz również codzienna motywacja i siła, która utrzymuje was przy sobie. Codziennie podejmujecie decyzje, które mogą przybliżać lub oddalać was od wspólnego celu. Wspólna praca nad tym celem zbliża serca i umacnia więź. To, co zaczyna się od drobnych kroków, może przemienić się w wielką podróż, pełną sukcesów i wzajemnego wsparcia. Brak tego celu jest jak pusta przestrzeń, którą trudno zapełnić prawdziwym szczęściem. Prawdziwa miłość to ta, która ma swój cel, coś, co nadaje jej sens i kierunek. Kiedy dwoje ludzi idzie razem, mając jasno określony cel, nic nie jest w stanie ich rozdzielić. To właśnie ten cel sprawia, że każdy dzień jest pełen energii i nadziei na lepsze jutro. Bez niego miłość może być tylko snem, który łatwo się rozpływa. 5. Brak szacunku dla zasad wiary w działaniu. Wiara w coś większego to fundament, który nadaje sens naszym działaniom i decyzjom. Wyobraź sobie związek, w którym partnerzy nie szanują swoich duchowych przekonań i zasad, które kierują ich życiem. Brak tego szacunku rodzi napięcia i nieporozumienia, które mogą zniszczyć nawet najgłębsze uczucia. Wiara to nie tylko religia, lecz również zaufanie i przekonanie, które prowadzą nas przez życie. Kiedy jest zaniedbywana, relacja traci swój duchowy wymiar i zaczyna się chwiać. Codzienne momenty pokazują, jak ważne jest, by partnerzy rozumieli i szanowali swoje duchowe potrzeby. Kiedy jedna osoba szuka pocieszenia w modlitwie czy medytacji, a druga lekceważy te praktyki, rodzi się poczucie izolacji. Szacunek dla tych różnic buduje mosty zrozumienia i akceptacji, które pozwalają miłości rosnąć w pełni. Brak tego szacunku tworzy przepaść, która coraz trudniej jest pokonać. W chwilach zwątpienia i trudności właśnie wiara może być kotwicą, która utrzymuje związek na powierzchni. To ona daje siłę, by przetrwać najtrudniejsze momenty i odnaleźć sens w chaosie. Gdy partnerzy wspierają się w swoich duchowych poszukiwaniach, ich relacja nabiera głębi i autentyczności. Zaniedbanie tej sfery to zaproszenie do pustki i chłodu w sercach. Zastanów się, czy w twoim związku jest miejsce na duchowość i czy oboje ją pielęgnujecie. Czy rozumiecie, że wiara nie musi być identyczna, ale powinna być szanowana? To pytania, które mogą odmienić twoje podejście do relacji. Kiedy szanujemy przekonania drugiej osoby, otwieramy drzwi do prawdziwej bliskości i zaufania. Codzienne gesty, takie jak wspólna chwila ciszy, modlitwa czy medytacja, mogą wzmacniać więź i budować fundamenty trwałej miłości. To właśnie dzięki nim związek staje się miejscem, gdzie można czuć się bezpiecznie i kochanym. Brak szacunku dla tych praktyk sprawia, że miłość traci swój głęboki sens i zaczyna się rozpadać. Prawdziwa miłość to ta, która pozwala rosnąć duchowo i wspiera w trudnych chwilach. Gdy partnerzy traktują swoje przekonania z szacunkiem i zrozumieniem, tworzą więź, która przetrwa wszystko. To właśnie ten duchowy wymiar sprawia, że miłość staje się pełna, silna i nieśmiertelna. 6. Zaniedbywanie nawyku emocjonalnej harmonii. W relacji emocje to melodia, która nadaje rytm codziennym chwilom. Wyobraź sobie związek, gdzie emocje są jak burzliwe morze, nieuporządkowane i gwałtowne. Zaniedbywanie potrzeby emocjonalnej równowagi sprawia, że napięcia narastają i zatruwają wspólne życie. Harmonia emocjonalna to sztuka, która wymaga uważności, cierpliwości i wzajemnego szacunku. Bez niej miłość może stać się polem bitwy, zamiast bezpieczną przystanią. Każdego dnia podejmujemy decyzje, które wpływają na nasze samopoczucie i nastrój drugiej osoby. Gdy ignorujemy emocje partnera lub nie dbamy o własne, tworzymy chaos, który powoli niszczy więź. Wspólna praca nad utrzymaniem harmonii to jak ćwiczenie orkiestry. Każdy instrument musi brzmieć z uwagą i zrozumieniem dla całości. Bez tego dźwięk jest fałszywy i nieprzyjemny. W codziennych sytuacjach można zauważyć, jak łatwo jest stracić kontrolę nad emocjami. Kiedy zmęczenie, stres lub złość biorą górę, zapominamy o delikatności wobec siebie nawzajem. To momenty, w których harmonia jest najbardziej potrzebna, ale też najtrudniej ją utrzymać. Kiedy jednak podejmujemy wysiłek, by zrozumieć i wspierać emocje partnera, budujemy przestrzeń pełną miłości i spokoju. Zwróć uwagę, czy potrafisz rozpoznać i szanować emocje drugiej osoby. Czy potrafisz też wyrażać swoje uczucia w sposób, który nie rani, lecz zbliża? To kluczowe pytania, które mogą odmienić jakość twojego związku. Harmonia emocjonalna nie oznacza braku konfliktów, lecz umiejętność radzenia sobie z nimi w sposób konstruktywny i pełen empatii. Codziennie stajemy przed wyborem, czy pozwolimy, by emocje rządziły nami bez kontroli, czy nauczymy się je kierować z miłością i szacunkiem. To właśnie ten wybór decyduje o tym, Czy związek będzie miejscem radości czy cierpienia? Harmonia emocjonalna jest jak tlen dla relacji. Bez niej trudno przetrwać nawet najpiękniejsze chwile. Prawdziwa miłość to taka, która potrafi tworzyć emocjonalny balans, nawet w burzliwych czasach. Kiedy partnerzy dbają o siebie nawzajem na tym poziomie, ich więź staje się niezniszczalna i pełna światła. To właśnie ta harmonia sprawia, że miłość jest nie tylko uczuciem, lecz również sztuką życia razem. 7. Niedocenianie znaczenia ostatecznej decyzji w relacji. Decyzje są fundamentem, na którym budujemy naszą rzeczywistość. Wyobraź sobie, że para wciąż odkłada na później ważne decyzje dotyczące ich przyszłości. Brak jasnej i ostatecznej decyzji tworzy przestrzeń dla niepewności, która z czasem może zatruć każdy aspekt relacji. Podejmowanie świadomych i zdecydowanych wyborów to akt odwagi i miłości, który pozwala związkowi rozkwitnąć. Bez tego kroków się nie stawia, a życie toczy się bez celu i kierunku. W codziennych momentach można zauważyć, jak decyzje wpływają na waszą bliskość. Kiedy zwlekacie z rozmowami o przyszłości, powoli oddalacie się od siebie, bo każde niewypowiedziane tak lub nie pozostawia pytania bez odpowiedzi. Ta przestrzeń niepewności wypełnia się lękiem i wątpliwościami, które niszczą fundamenty zaufania. Świadoma decyzja to klucz do otwarcia drzwi nowej rzeczywistości. Zwróć uwagę, czy jesteś gotów podjąć decyzję, która może zmienić wszystko. Czasem boimy się konsekwencji, ale brak decyzji to często większe cierpienie. Odwaga w miłości to nie tylko uczucie, ale przede wszystkim działanie. Postawienie kroku naprzód, nawet gdy droga jest niepewna. Ta decyzja pokazuje, że jesteś gotów walczyć o związek i dać mu szansę na prawdziwe przetrwanie. Codzienna rzeczywistość często przynosi dylematy i wybory, które mogą wydawać się trudne lub przerażające. Jednak właśnie w tych momentach rodzi się siła i autentyczność relacji. Decyzja to nie tylko formalność, lecz wyraz prawdziwego zaangażowania i gotowości do budowania wspólnej przyszłości. Bez niej miłość może pozostać jedynie iluzją. Pomyśl o chwilach, gdy oboje zgodziliście się na ważny krok, wspólną przeprowadzkę, założenie rodziny czy zmianę priorytetów. Te momenty jednoczą i dają poczucie sensu oraz bezpieczeństwa. Kiedy decyzja jest podjęta świadomie i wspólnie, tworzy fundament, na którym można budować trwałe szczęście. Brak tej decyzji to jak dom bez fundamentów, nieuchronnie popada w ruinę.
Prawdziwa miłość wymaga od nas odwagi, by nie bać się podejmować decyzji, nawet jeśli wiążą się one z ryzykiem. To one wyznaczają kierunek życia i pozwalają tworzyć wspólne historie pełne pasji i spełnienia. Nie pozwól, by strach powstrzymał cię przed tym, co może być początkiem waszej najpiękniejszej podróży. Nasza podróż przez tajemnicę prawdziwej miłości dobiegła końca, ale to dopiero początek twojej własnej historii. Każdy z poruszonych tematów otworzył drzwi do głębokich prawd, które mogą całkowicie odmienić twoje spojrzenie na relacje. Teraz wiesz, że miłość to coś więcej niż tylko uczucie. To świadomy wybór, codzienna praca i odwaga, by iść razem w tym samym kierunku. Pamiętaj, że każdy gest, każda rozmowa i każda decyzja mają ogromne znaczenie. To one budują fundamenty, na których opiera się trwałość związku. Jeśli potrafisz rozpoznać i pielęgnować te elementy, jesteś na dobrej drodze, by stworzyć coś naprawdę wyjątkowego i niepowtarzalnego. Miłość, która nie tylko przetrwa, ale rozkwitnie na przekór wszystkiemu. Wyobraź sobie, jak twoje życie zmienia się, gdy zaczynasz świadomie dbać o cele wspólne, komunikację i duchową harmonię. Jak z każdym dniem rośnie zaufanie i bliskość, które sprawiają, że nawet najtrudniejsze chwile stają się okazją do wzrostu i zrozumienia. Ta wizja nie jest odległa. Jest w twoim zasięgu, jeśli tylko się na nią otworzysz. Nie zapominaj, że prawdziwa miłość wymaga odwagi. Odwagi do podejmowania decyzji, mówienia prawdy i tworzenia razem świata marzeń. To nie jest droga łatwa, ale niezwykle satysfakcjonująca. Kiedy pozwalasz sobie na to, co najpiękniejsze w relacji, otwierasz serce na doświadczenie, które może przetrwać wieki. Wiedza, którą tu zdobyłeś, jest tylko początkiem. Prawdziwa przemiana następuje, gdy zaczniesz ją stosować na co dzień. To, co dziś może wydawać się trudne, jutro stanie się naturalnym elementem twojego życia. Z każdym krokiem zbliżasz się do relacji pełnej pasji, zrozumienia i niegasnącej miłości. Chcę cię zaprosić, abyś pozostał z nami i odkrywał dalej te fascynujące obszary ludzkiego serca. Subskrybując kanał, zyskujesz dostęp do kolejnych inspirujących treści, które pomogą ci rozwijać się w miłości i tworzyć więzi oparte na prawdziwej bliskości. To miejsce, gdzie twoje serce znajdzie wsparcie i zrozumienie. Twoja obecność tutaj świadczy o tym, że jesteś gotów na zmianę i chcesz czegoś więcej niż przeciętność. Pamiętaj, że każdy moment jest dobry, by zacząć nową historię, a my chętnie będziemy twoim przewodnikiem na tej drodze. Nie pozwól, by ta szansa przeszła obok ciebie niezauważona.
Razem możemy tworzyć społeczność, która nie boi się głębokich uczuć i świadomych wyborów. To przestrzeń, w której każdy krok w stronę prawdziwej miłości jest celebrowany i wspierany. Subskrybuj, aby nie przegapić tych wyjątkowych momentów rozwoju i odkryć. Dziękuję, że byłeś ze mną podczas tej wyjątkowej podróży. Mam nadzieję, że to, co tutaj usłyszałeś i przeczytałeś, zainspiruje cię do działania i pozwoli stworzyć relację, o jakiej zawsze marzyłeś. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, gdzie czeka na ciebie jeszcze więcej fascynujących odkryć. Nie zapomnij kliknąć subskrypcji. Razem możemy odkrywać jeszcze więcej sekretów prawdziwej miłości. Do usłyszenia.